Mega news. Nie wiem, czy wiecie, ale ja bardzo dużo live'uję na TikToku i na tym TikToku większość osób kojarzy mnie z serialu Szpital jako doktor Dominikę, a nie z podcastu Duszno, ale to się jeszcze zmieni. Zobaczycie, to się zmieni. I w każdym razie oni ciągle pytają, czy jeszcze będzie kręcony szpital, kiedy jeszcze będzie szpital. Ja wiem, że szpitala nigdy nie będzie, ale wpadłam na pomysł reunionu i słuchajcie, udało mi się umówić wszystkich lekarzy, aktorów ze szpitala oprócz jednego i zorganizowaliśmy z Żenią specjalny odcinek Duszno Podcastu pod tytułem Reunion i spotykam się ze wszystkimi aktorami z serialu Szpital i będziemy gadać i to będzie po prostu świetne. I teraz uwaga, dla osób, które do 17 czerwca zapatronują nas na Patronite za minimum 44 zł, mamy 5 miejsc na widowni tego oto wydarzenia, tego nagrania, więc zaprosimy Was do nas, do Duszno Podcastu i 5 osób będzie mogło przyjść i spotkać się ze wszystkimi aktorami z serialu Szpital, oprócz jednego, czyli aktora, który grał doktora Roberta. Także tak, bierzecie, patronujecie nas na minimum 44 zł i pierwsze 5 osób zapraszamy do nas do studia. I teraz tak, bardzo wiele osób mówi tak, chcielibyśmy Was zapatronować, ale nie wiemy jak, to jest takie trudne. Słuchajcie, wszystkie linki są w bio. Klikacie, w naszym bio jest coś takiego, co się nazywa Linktree. I tam jak klikniecie to Linktree, to macie wielki taki baner z napisem Patronite. Klikacie Patronite i tam już Was wszystko pięknie, ładnie poprowadzi. Więc oprócz tego, że wesprzecie naszą twórczość i naszą inicjatywę i to, żebyśmy mogli dalej tworzyć, to jeszcze jest taka gratka dla fanów Szpitala, że będziecie mogli się z nami spotkać na żywo. Także do roboty!